Siemanko, witam was bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Swiatek aka Świątek i witam was w pierwszym odcinku z Golf with Your Friends. Dzisiaj wraz ze mną jest Erwinek oraz Adziu.
Siemaneczko.
A, a ja się nie przywitam, o.
A, okej. No i, i gramy sobie. Zobaczymy, jak w ogóle to wam się gra spodoba. Aha.
<laughs>
Aha, okej. Ja generalnie gram po raz pierwszy w tą grę, więc... Yy...
My też.
No właśnie, my też grałem pierwszy raz.
Tak, no jasne. Wie, wie,
Mam
No tak.
więc...
tylko siedemdziesiąt, mam tylko siedemdziesiąt minut przegrane.
Więc...
No właśnie, co to jest?
Yy... Zobaczymy po prostu, jak pójdzie. Generalnie gramy na jakimś takim zwykłym trybie, tylko i wyłącznie z odbijaniem się piłeczek. Kuźwa, nie wierzę, nie! No!
Ojoj.
Ja, ja się tak nie bawię z wami, koledzy. Ja nie, nie, koledzy, kurde. A idź pan.
Weź ty się w golfa nau na, naucz grać, lol.
Ale dobrze idziemy. trzy, cztery, pięć.
<laughs>
A idź pan. Tego nie było, tego nie widzieliście. <laughs>
Ja widziałem.
Tego nie było, to, to, to w ogóle spoza planów wyszło.
To się wszystko kameruje.
Cio. No, dobra, double buggy. Boogie, buggy, jeden grzyb, dobra. Ile jest? No, cały czas tak samo, ja najwięcej oczywiście. No. Tak, oczywiście, odbij się od... A, idź pan.
Jaka lipa, ty. Jak to nie wpadło za pierwszym?
Dalej, Swiatek, lecisz?
Swiatek czeka.
Myśli?
Poszedł. O, patrz, patrz.
O!
Aaaa, to, to uderz mnie, Erwinek, tak, tak. Kurwa, kolega. Kolega! Kolega, po co go wbić, skoro można go wybić?
Proste. A Erwinek jak zwykle łeb w łeb.
No idź pan.
No.
Dobra, gdzie my tu mamy? Dobra, będzie double. Musi być double. No, Erwinek, ty piczko głupia! Kuźwa, co za kolega? Nie wierzę.
Powiem wam, że my z Erwinkiem graliśmy wczoraj, chyba i przedwczoraj i graliśmy bez zderzeń. I było wesoło. A teraz ze zderzeniami to już w ogóle może być niezła jazda.
Kolega. Aha, okej. Tego nie było w planach w ogóle. No pft.
O, za pierwszym.
Jak?
Erwinek telefon.
Już biorę.
Nie wierzę. Ja się z wami nie...
O, brawo, Swiatek.
Ja się z wami nie bawię. Ja nie, po prostu nie. Nie, nie, po prostu nie. No dawaj, Erwinek, mistrzu.
Skuś baba na dziada, skuś baba na dziada. No dawaj, Erwinek. To jest twoja chwila prawdy. Żeby to słyszeć.
O Boże.
Boże! Moje słuchawki głupie. Dobra. A, mm, okej. Chyba tak będzie lepiej. Zdecydowanie. E, dobra, generalnie tak. E, no, czemu tak krzywo? O, dobra, ja wpadłem. Erwinek?
Erwinek fruwa po mapie.
Dokładnie, Erwinek tutaj próbuje znaleźć rozwiązanie, ale średnio mu po prostu idzie, no. Dobra, udało się. Ale jest, nie jestem już ostatni. Gdzie to trzeba? Aha, dobra, już widzę.
Pamiętasz, Erwinek, jak pierwszym razem męczyliśmy się z tą mapą?
O.
A, i, idź pan! Kurde. Cholera. Czy mi zaliczyło? Nie, nie zaliczyło mi ruchu. Masz szczęście, Erwinek.
<laughs>
No! A, okej, za lekko.
Dawaj, Adek.
Oj tam, oj tam.
No, no.
<laughs>
Nie, ja to robię teraz tak o. Aha, okej, i to, to mi nic nie da. Nie wierzę! No nie!
Brawo, Swiatek, brawo, jesteś, jesteś mistrzem, po prostu jesteś mistrzem.
No mocniej walnij, co ty robisz?
Nie wierzę, no.
Musisz mocniej walnąć.
Ale nie za mocno.
Kurde, jeszcze słuchawki mi nie działają, nie słyszę nic.
Lol.
Gówno.
Graj, graj, graj.
Gram. Próbuję. O, dobra.
O! O, wow.
Udało się, jestem u góry. Jestem już u góry. To, to...
Ten skill.
Dobry znak. Bardzo dobry znak. Jej! Aż mnie Erwinek wytegował, wyprzedził, ale cio. No, hole in one, dawaj, please. Please. Jest, hole in one. Ha, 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 ha. A, Erwinek też. Dobra.
<laughs> To taki kolega, kuźwa.
Mm. No, zabierz mnie. Dobrze, nawet. A tutaj nas nie, mnie nie zabierze, okej. Patrzcie, patrzcie to, patrzcie to.
Brawo. Widzieliśmy to, Światuś, widzieliśmy to. Naprawdę.
Kuźwa jak.
<laughs>
Do, do, pra, prawie. Prawie. Dzięki, Erwinek, pomogłeś mi.
Kurwa.
Ejejejej, tuż obok.
O, udało się.
Chwila prawdy, Erwinek. Oj, oj.
Jak mi przykro, Erwinek. Jest remis, dobra. Lecimy dalej. Co teraz?
Dwunasty dołek, jest ich osiemnaście.
Aha, dobra.
Kurwa.
No, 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 to, to, to. No, aha, okej. Okej. Dobra, jako tako wyszło, jako tako wyszło, dobra.
No, prawie, Światuś, prawe. Erwinek, co jest?
On po prostu na mnie czeka, żeby mnie wybić.
To nic.
To, to mu się nie uda, nie tym razem. O, myślałem, że już wpadnie. Daj, Erwinek, dawaj, dawaj, dawaj. Już i tak jesteś słabszy, więc... O, dokładnie, jesteś już słabszy.
O, jeden strzał.
Ale Adziu dalej troszkę za, za bardzo z przodu jest.
No, trzeba, trzeba go ten wyjaśnić.
Ojej, jej, jej, jej.
Aj. Gdybym ja wiedział, że tu tak blisko jest dołek.
Mogło być w jednym. Erwin to w ogóle poleciał po bandzie.
Dobra. No to kolejny punkcik Erwinek straty.
Chłe, chłe, chłe.
Dobra. Y...
O, Erwinek nasza ulubiona.
Lol? Okej. No dobra, nie wyszło tak jak Erwinkowi, ale... Ale coś tam zawsze wyszło. Adziu już trafił? Nie trafił.
Adek, wybij go.
Już tak. Za późno.
O, i ja trafiłem.
Trafiłem.
Eagle! No dobra. Coraz to bliżej.
O, to jest Erwin ta dobra mapka.
No! Serio? A, i tam trzeba teraz konkretnie w tamten ten, nie?
Tak. Masz trzy inne dziury, których musisz unikać.
Ta pierwsza jest właściwa.
Oj, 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 tak wolno, tak fajnie, tak blisko. Ale oczywiście nie wpadło, hej, hej, ho. Dobra, ale mamy jeszcze punkt przewagi nad Erwinem. Nie jest źle, jak na pierwszą grę. Hmm. O proszę, Erwinkowi się udało.
No prawie. A dzięki, Swiatek, dzięki. <laughs>
Co?
To nie był Swiatek, tylko ja.
Bo, To byłeś ty?
Tak.
A.
Wywaliło mnie jakoś, wystrzeliło w powietrze.
<laughs> Za pierwszym razem trafiłem.
Okej. Kuźwa. Adziu, jak mogłeś? O!
Jak się to mówi, głupi ma zawsze farta.
To, to, no.
A, wbił mnie Swiatek. <laughs>
No.
Nie trafi, nie trafi, nie!
Swiatek mnie wbił.
Jest.
Ajajaj.
Kurde, a, a, ale jednak zamykasz.
No, je... Aha, no tak, bo Erwin trafił za pierwszym. Dzięki, Adziu!
Światuś, dla ciebie wszystko.
Dobra, patrzcie, jak to się robi. Widzicie?
Dobra. Dobra. O, Adziu, spoko. Oj, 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 Erwinek, coś ci nie pykło chyba. No! Adziu, ty piczko jedna!
Ty, ale wiesz, że na mojej kamerze było tak, że ty wleciałeś do dziury, a po chwili wyskoczyłeś.
Jaka menda!
Stałeś na trajektorii lotu, no to co miałem zrobić?
Idź pan! Jeszcze Erwinek brakowało, żeby mnie wybił. Kuźwa, koledzy.
Najlepsi.
No wiadomo. Tylko pytanie w, w jaki sposób, o, że tak powiem.
<laughs> Erwin co zrobił, ty?
No, Erwinek, dawaj, na piętnaście.
Dobra.
Masz piętnaście szans, bo wczoraj mieliśmy po dwanaście, a ja teraz zmieniłem na piętnaście.
To, to patrz to. Pa.
Prawie ci wyszło.
Teraz wyjdzie, zobacz. Prawie.
No prawie. Prawie, dosłownie prawie.
No, ale prawie tak. <laughs>
Je- jeszcze weź na taśmociąg teraz kolejny.
Erwinek jeszcze siedem.
Nie, to tak nie działa. <laughs>
Najlepszy, najlepszy. Po prostu Erwinek najlepszy. Nie, nie, nie mam pytań.
Mistrz golfa.
Prawie Erwinek.
Ale jakieś lagi masz chyba, Erwinek, czy mi się wydaje.
No, coś mi ścina.
No właśnie widzę, że ten podgląd jest taki bardzo, bardzo ciulowy.
Ale Erwinkowi tylko, wiesz, ścina, dlatego.
No właśnie, no dlatego mówię, nie?
Erwinek, ostatnia szansa.
No wiesz, o co chodzi.
Nie wiem, jakiś net mi laguje albo co? Nie wiem. Kuźwa.
dziesięć sekund, ostatni strzał.
O, o, perfekto teraz będzie. <laughs>
Jakby ci tak wbiło. O, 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 skończyło się.
O, prawie wygrałem.
Oj, jak mi przykro, Erwinku.
Ostatni dołek, panowie.
Dobra, to, to jest... Dobra.
Dobra, za pierwszym wpadlimy tu. O, całkiem okej, tragedii nie ma. Kuźwa, koledzy.
BUM! Dwóch, co prawda, ale...
Nie, wybije mnie poza. Kuźwa!
Swiatek poszedł pływać. No widać, że Swiatek nie zna tej mapy. Jaki farciarz, ty!
To, to!
Dobrze, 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 dobrze.
Nie, szybko, dawaj mi możliwość uderzenia. O, dobra, udało, ale eee, Erwinek i tak się nie, nie ten, nie, nie dogonię, że tak powiem, wiesz, no.
Jaki fuksiarz.
Dzięki.
Dobra, więc tak wygląda ostateczna kwalifikacja. Yy, ja wam bardzo serdecznie dziękuję za odcinek. Mam nadzieję, że wam... Co?
Ile trwał odcinek?
A, piętnaście minut niecałe.
O kurde, szaleństwo.
Nie, nawet nie. No, tak około dwunastu, bo tam na początku troszkę... No, ale mniejsza. W każdym bądź razie. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Jeśli tak, to oczywiście łapeczka, komentarz, udostępnienie. I tyle. Trzymajcie się i, i odezwijcie się, czy po prostu wam się ta gra podoba, czy nie. Jeśli tak, to oczywiście będziemy dla was więcej nagrywali.
To będziemy nagrywać więcej.
Na razie i pa pa.
Papa.
Ejo.
Prepárate. Let me see you jump. Prepárate. Get ready. Get, get, get. Brinca. Ahí para allá. Todo el mundo. Let me see you jump.